Cześć, witajcie, z tej strony T21, ponownie Touhou Mystia's Izakaya. Dzisiaj będzie o postaci Keine Kamishiraishi. Już samo wypowiedzenie tego było dla mnie problematyczne dzisiaj. Ale dobra, lecimy. Jest ona pół Hakutaku, która zamieszkuje w wiosce ludzi, a pół Hakutaku dlaczego mi przeszkadzacie? Nawet nie dacie mi tutaj zobaczyć, co się dzieje. Dobra, zanim dokończymy, to pierw dajmy się im wypowiedzieć. Właśnie. Okej. Very important. Thank you, my friend. O. Dobra, dobrze. Małko tak mówi, że mamy upgrade'y nowe, to mamy upgrade'y. Ale dobra. Jest ona pół Hakutaku, która zamieszkuje, właściwie mieszka w wiosce ludzi. Osobowość. Keine jest bardzo odpowiedzialną osobą, bo wstaje rano na prowadzenie wykładów w szkole, w której wykłada. Tu bycia osobą wyedukowaną nie lubi ona osób, jakby to nazwać, bez kultury bądź osób, które nie chcą się rozwijać. Czyli ból dupy, kiedy ktoś nie przyjdzie na jej zajęcia. Takie podstawowe. Moce. Z uwagi na bycia pół Hakutaku posiada one moce, właściwie dwa rodzaje mocy. Jedno jako człowiek jedzenia historii, to nie wiem, nie mam pojęcia, jak to działa, oraz jako Hakutaku, czyli tworzenia historii. Pytajcie się Zuna, jak to działa, nie mnie. Ja po prostu, no, widzieliście pierwszy odcinek, takie, o nie, usuńmy to i od nowa. Let's go. Po prostu restart, nazwijmy to takim. Tak już wcześniej powiedziałem, Keine zamieszkuje wioskę ludzi oraz prowadzi lekcje historii w szkole rodziny Hiedy. Tak, Hiedy Noaku, tej Hiedy. Poza byciem nauczycielem jest ona także strażnikiem bądź obrońcą wioski ludzi przed yokai. Po prostu zobaczcie wydarzenia z Touhou 8 Imperishable Night. Bo tam, że tak powiem, był poruszony wątek wioski ludzi. Gry pierwszy raz pojawia się w Touhou 08, tak jak wspomniałem, Imperishable Night jako boss stage'u trzeciego. A potem słuch o niej zaginął, jeśli nie zaliczymy wszystkich spin-offów. Fandom. Na pewno zauważyliście, że fanowie nazywają ją poprzez naszą serię TMI jako Keine Sensei. Jest zwrot nościowy, tak samo jak mówimy nauczycieli pan albo chuj. Przepraszam, musiałem to powiedzieć. Z automatu mi to wszedło. Wytnę to. To się nie głupio to będzie wyglądało, jak wytnę tego.
<laughs> No nie. Cholera. Ja z tym zrobię, nieważne. Dobra, ciekawostki. Keine w postaci Hakutaku wygląda inaczej, to na pewno wiecie już. Większość nazw i spellcardu nawiązuje do historii imperatora Japonii. Yes. Unlimited power. Dobra, to nie było to. Własna notka. Tak powiem, podsypując, podłączając się pod ostatni trend, że rejtuje się, jaką postać w Touhou chciałoby się najbardziej i najmniej spotkać, to powiem tak, Keine jest jedną z najbezpieczniejszych postaci dla ludzi oraz jedną z osób w uniwersum, która posiada faktycznie jakąś rolę zajęcia w porównaniu do innych. Powiedziałbym, że jest ona postacią klasy A. Czyli takie... Przepraszam od razu, że tak gadam z nosarem, jakoś tak mnie, nie wiem, jakieś choróbsko złapało, coś. Idziemy tutaj, bo tutaj ostatnio mieliśmy trochę dialogów. Dobra, to było. O, mamy w końcu zadanie od Miss Parsi. Ona jest wkurzona. Widać, że kumali, że ona często tak robi. Ach. O. No właśnie. O nie, jej oczy. A, nie udało jej się. Bo ogólnie to jest tak, jak ma, tak powiem, wiecie, ten biały, no wiecie, coś takiego białego w oczach, tak jak ma misja teraz, to jest, rozmawia normalnie, jak ma to, to się włącza i ten tryb, wiecie, Jealous Mode. To się nie udało. Ech.
Fakt, że ona musi co chwilę zmieniać posty, to jest fajne. Pierwszy raz widzę, że jakaś postać, wiecie, pomyślę to chwilę, to tylko tak, oczy, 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 a tutaj będzie Koshi Komechi? Nie ma Koshi Komechi. Jakby ktoś się pytał, to tak, wiem, że to jest Koishi Komechi. A to było. Także nie musicie mówić, że Troix, Troix, źle to wymawiasz. Ja wiem, że to źle wymawiam. A o kim rozmawialiśmy? W sumie nie wiem. Teraz. Sometimes I dream about cheese. Dobra, Udumbarę chcemy na pewno jedną zabrać, bo to jest podstawa. Nie udało się, no to nieźle, dobra. Wiemy, że tutaj jest ukryte, patrzcie, alkohole. Aha, a Udumbarę schowali, o kurde, jeszcze lepiej. Dobra, a to był. O, zadanie mamy. Wyjdź. Wyjdź. To jest tak jakbym, wiecie, jakbym wszedł do szefa szefów. Słuchaj, szefie szefów, chciałbym dostać podwyżkę. On tylko wyjdź. Ona i tak już wie. Tak wygląda Troiks27 po trzech zmianach na 24 godziny, jedna po drugiej. Ty po prostu wstajesz i masz... Co się dzieje? Cała motywacja spierdziela w tym momencie. Kawa? Kawa, kawa. Tak jak... O właśnie, to jak było w... O, to jest Coca-Cola w ogóle. Coca-Cola tych kapów. Jak było w zwyczajnym show. Kawa, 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 kawa.
O. Jest. To pudding. Okej. Dobra, mamy to, mamy to, mamy 12. O nie, oni herbatę biorą, bo nie zapewnią dostatecznie dobrych drinków. No jak ona tego nie lubi, to ja już nie wiem. Ona dosłownie ma peach na tym. O. Jest. To. Ona ma peach dosłownie na tym. Brzoskwinkę na... Jak się nazywa ta pierdoła? Na czapce czy coś. Dobra, jakby sójka przyszła, byłoby fajnie. A najlepiej to, no, po kolei każda z postaci. Na razie mamy 1000 zarobku, a nocka się rozpoczęła dopiero, to jest bardzo dobrze. Jakby tak z dwie osoby Akatsuki wzięły, to byśmy mieli, o kurczę. Na bogato byłoby. Lamprejów wypadałoby zdobyć więcej też. O! Jest i Suika i Buki. Będzie alkoholinio. Lejus przyszedł. Lion's Head wydaje mi się, że podać to. Zobaczmy, czy ten da. Dobra. O nie, musimy teraz chodzić. Dobra. Udało się, yeah. O. O! Ale fajne. Ej, to było fajne. Dosłownie zyskaliśmy Godfathera z powrotem. No tak, wiecie, bo ona teoretycznie może chlać alkohol ile wlezie własny. Okonomiyaki? Dobrze myślałem? Taki jaki. Takoyaki. Floor Octopus. Floor. Mamy dla niej takoyaki. Jeszcze nie widzę Tewi. Ostatnio z Tewi mamy dobrą passę. Wind. Dobra, mamy. Wind Priest dajmy jej. Jej tytułowe danie.
Jest i Hakurei. Prime. Maiden. Uła! Scarlet T! Czy ja dobrze myślę, że będziemy mieli Sakuję? Nie no, na pewno musi być Sakuya w tej grze. Nie oszukujmy się. Ale nutka w ogóle. Battle Drumsy mamy. Beat. Dobra, wiem co damy. Ramunę i... Nie, takie... A myślicie? To zobaczmy. Iberko, Pufferfish, Bambuszu. Iberko, Pufferfish. Zobaczymy, może będzie chciała. Wiecie, no warto eksperymentować. Sugar used to be commodity. Nie, nie może być. Solar z Ginką. Wydaje mi się, że dobrą rzeczą. Nie, bo to chińskie. Wow, że zapamiętałem to dodanie. Dobra. Table, hit table. No dobra, umeszu nie, bo to już daliśmy. Sangetsu Day oraz dajmy jej Daily menu? O! O, coś słodkiego może. Seaweed trout tofu. Seaweed, poczekajcie. Wiecie, zapomniałem aż. Sweet trout tofu. Trout tofu. Poczkę, poczkę, patrzcie, takie idealne będzie teraz. I mamy. Kurczę, przyznam, że bardzo jestem sfokusowany dzisiaj na grze niż nad gadanką, także podoba mi się. Bardzo mi się. No ale co mogę powiedzieć? No kurczę, przypał. Dajmy takie coś, bo chcę zobaczyć, jak Reimu na to zareaguje. Po prostu testuję do alkoholu. To ona, że tak powiem, wiecie. Wiecie, jaki tak lubi? O! Lubi premium. Widzicie?
5200. Co zmarnowaliśmy te mochi wszystkie, ale coś czuję, że jak będziemy tak parę razy kupować, to coś nam to da.